Ha. Hmm. A? Bumerang! Ha. Tak! Sportowe słodycze dodają energii. Już czas na nowe gry. W Leniuchowie witaj i ty. Tutaj Robbie dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś was.
Leniuchowo.
Leniuchowe rakiety. Ach. Wujku, co robisz?
O, idę pobiegać i porozwieszam trochę plakatów.
Jednocześnie?
A tak, będę robił dwie rzeczy naraz.
<laughs> Pomóc ci?
O nie, dziękuję, Stefani. Chcę trochę poćwiczyć.
Dobrze.
Pa, pa!
Pa, pa!
Och, śliczne z was torty! Słodki tort, pyszny tort. O, słodkości, wyglądacie przepysznie.
A ćwiczenia. Dzisiaj żadnych słodyczy.
I pachniecie cudownie. Och, słodki tort, pyszny tort, wypiek Bessie cudem jest.
O nie, torty!
Słodki tort, pyszny tort, wypiek Bessie cudem jest. O, Milfordzie! Czujesz, jak pachną moje pyszne ciasteczka?
Oczywiście, panno Pracusińska.
Proszę bardzo, poczęstuj się, Milfordzie.
Nie, dziękuję, panno Pracusińska. Właśnie zjadłem śniadanie.
Ale mam ich całe mnóstwo. Ciastko z lukrem, z kremem, z polewą czekoladową i z dżemem.
O.
Z dżemem jest najlepsze.
Ojejciu, klei się i to bardzo.
Przykleiło mi się do ręki. Wygląda smakowicie i łatwo się go nie pozbędę.
Jak zjesz, wpadnij po kolejne.
Dobrze, dziękuję bardzo i do zobaczenia, panno Pracusińska.
Do widzenia!
Przykleiło się.
Och, uroczy człowiek.
Ha, burmistrzu! Widzę, że pan ćwiczy.
O, tak, biegam sobie i rozwieszam plakaty. Postanowiłem robić dwie rzeczy naraz.
Chyba chciał pan powiedzieć trzy czynności naraz. Bieganie, wieszanie plakatów i jedzenie ciastka.
A tak, to pyszny wypiek panny Pracusińskiej. Jest trochę lepkie, wiesz.
Pomóc panu z plakatami?
A, o tak.
Tak?
Właśnie chciałem powiesić jeden na tamtej ścianie.
Ja to zrobię.
O, dziękuję, Sportakusie.
Rajd Leniuchowa.
A, tak.
Brzmi ekscytująco.
Zgadza się, nasze dzieciaki uwielbiają budować wyścigówki.
Rozwiesić resztę plakatów?
Nie, dziękuję, Sportakusie. Muszę już lecieć.
Dobrze. Powodzenia! Rajd Leniuchowa.
No. O, Sportakusie, musisz spróbować moich ciasteczek.
Nie, dziękuję, Bessie. Jem tylko sportowe słodycze.
Ach, ci sportowcy. <laughs>
O, tu jest miejsce. O, plakat. Rajd Leniuchowa. O! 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 Och, moje auto! Proszę pana, mógłby pan trochę uważać.
Ktoś ma kłopoty. Bessie, Bessie, daj mi lepkie ciastko.
O! Wiedziałam, że się skusisz.
Potrzebuję go w tej chwili.
Leży na tacy.
Mój kochany samochodzik z prosiaczkiem na masce. Już nigdy go nie zobaczę i nie wyruszę w żadną cudowną podróż. O, znalazł się.
Znalazł się?
Bessie, wszystko gra?
Tak, dziękuję ci.
Nie ma za co.
Stingy, co się stało?
Powiem wam, co się stało.
O, hej.
Burmistrzu, dobrze, że pan jest. Ten człowiek zepchnął moje autko i próbował wjechać na moje miejsce.
Co?
Wielkie nieba.
Co? Nie, to on najechał swoim samochodem na mój wspaniały spychacz!
O, to jedno wielkie kłamstwo!
Nigdy nie miałem wypadku. Jestem najlepszym kierowcą w Leniuchowie! Najostrożniejszym, najszybszym i najprzystojniejszym.
Najlepszym?
Najostrożniejszym?
Oraz najprzystojniejszym.
Więc gdyby w Leniuchowie zorganizowano rajd, to pokonałbyś wszystkich?
Tak, pokonałbym i ciebie, i ciebie, i ciebie!
Ale jak to? Mnie? Ja nie jeżdżę autem. Ja biegam i rozwieszam plakaty. Postanowiłem robić dwie rzeczy naraz.
Twoja sprawa, ale to ja jestem najlepszym kierowcą!
To masz szczęście! Dziś o 5:00 startuje rajd Leniuchowa.
A tak, wielki rajd Leniuchowa. Zasady są na plakacie. Rajd jest dla wszystkich, a zwycięzca...
Zdobędzie wspaniały złoty puchar! <laughs>
Puchar?
Start o 5:00! Burmistrzu, wezmę udział w rajdzie.
Puchar.
Umowa stoi?
Zgoda. <laughs> Nareszcie.
Widzimy się o 5:00.
A tak, do zobaczenia.
Stefani, zawołajmy Zigiego, trzeba zbudować auta.
Dobra, lećmy!
Pyszności. A! Zrobię szarlotkę, żeby dzieciakom dodać sił przed wyścigiem.
A, niebo w gębie.
Ale będzie zabawa.
Dzieci, jak wasze samochody?
Hej!
Świetnie, wujku. Mój będzie różowy.
A w moim będą lizaki zamiast opon.
Auto przyklei się do drogi.
W takim razie użyję lizaka jako kierownicy, tak.
Przyklei ci się do rąk.
W takim razie będę trzymał lizaka w buzi.
O, dzieci, tylko pamiętajcie, wyścig rozpoczyna się dokładnie o 5:00 i nie zapomnijcie przeczytać regulaminu.
Aha, spójrzmy. Punkt pierwszy. Zbuduj sobie samochód. <laughs> A teraz punkt drugi. Samochód musi być napędzany siłą mięśni, a nie przez silnik. Ha, łatwizna. Zobaczmy. Aha! O! Co ja wyrabiam? Dlaczego tak ciężko pracuję? Przecież mieszkam w Leniuchowie! Jestem królem lenistwa! Zaraz. Halo? Chcę zamówić samochód wyścigowy. Tak, z silnikiem rakietowym. Jaki kolor? Ciemny fiolet oczywiście. Na kiedy go dostarczycie? To było szybkie. Dziękuję. Jej.
Nieźle! Samochody są prawie gotowe.
O tak.
Mój samochód ma numer 1. Pierwszy, najlepszy, na szczycie. Idealny numer dla mnie.
Tak. Moje auto też ma numer 1. <laughs>
A?
Tak. Świetnie jest być numerem 1. <laughs> Cześć, Stingy.
Cześć.
Co ty robisz?
Teraz masz numer 11.
<gasps> Że co? O!
Stingy.
Stingy! O!
Gdy skończę, to maleństwo pojedzie naprawdę szybko.
Będziemy śmigać jak rakieta.
My też! <laughs> Tak, ruszajmy!
Wszyscy będziemy szybcy.
Śmigam jak rakieta!
Gnam jak wyścigówka.
Śmigam jak rakieta! Aha!
Oto my kierowcy, władcy czterech kół.
Tych kół, czterech kół.
Nie musimy teraz pieszo iść do szkół.
Do szkół, iść do szkół.
To jedno jest pewne, co ja mówię wam.
Nie zatrzyma mnie nikt, kiedy drogą gnam.
Gdy po torze śmigam, wiatr we włosach gra.
We włosach wiatr jej gra.
A ja pod niebem czuję się jak ptak.
Jak ptak, jak wolny ptak.
I kiedy wrzucam luz, to humor mam.
Nie zatrzyma mnie nic, gdy drogą gnam.
<laughs> Śmigam jak rakieta, gnam jak wyścigówka. Śmigam jak rakieta, gnam jak wyścigówka. Leniuchowy wyścig, rakietowy pęd. Woo! Wjazd na prostą, potem ostry skręt.
Buba, ba, ba, buba.
Wszystko już gotowe, wyścig musi trwać.
Więc przyszła pora już, by przez miasto gnać.
<laughs> Jesteśmy gotowi!
Dzieci! Świeżutka szarlotka!
O, chodźmy!
Ojej, bomba!
Zapraszam, zapraszam!
O rany!
Szarlotka!
A, w końcu mam okazję wybadać konkurencję. <laughs> Są lepsi niż myślałem. A! Ale mogę przecież coś z tym zrobić. Aha! O! Au! Aha! To im niepotrzebne. To też nie. <laughs> Wracają! O nie! O nie!
To było pyszne.
Ale się objadłem, pychota!
Nie dotykaj mojego auta brudnymi palcami. O, o,
Co?
Co tu się stało?
Zniknęły pedały! Nie wierzę!
o,
I kierownica!
Moja kierownica!
I twoje opony, Stingy!
O nie, moje opony!
Jak to się stało? Wszystko popsute! Chyba rajd mamy z głowy.
Mogę zapomnieć o moim pucharze.
Ktoś ma kłopoty.
<laughs> Teraz na pewno wygra Robbie. Sportakus! Ej!
Co się dzieje?
Ktoś popsuł nasze samochody.
Tak, i nie możemy się ścigać.
Mamy bardzo mało czasu, już prawie 5:00.
A nie możecie czegoś wymyślić? Zacznijcie współpracować.
No, nie wiem.
Już wiem! Stwórzmy zespół! I zbudujmy z naszych aut jeden samochód.
No właśnie.
To znaczy mamy działać jak drużyna? Albo jak zespół wyścigowy?
Nie, nie pozwolę. Nie oddam mojego auta.
Co za koleś!
Ale Stingy, chcesz przegrać?
A jest inne wyjście?
Nie.
No dobrze, więc do roboty!
Tak!
Pomogę wam! Zbudujmy wyścigówkę!
Tak!
Zygi, Lewarek!
Tak! Proszę!
Dzięki!
Nie ma sprawy!
Kierowcy do aut! Wyścig zaczyna się za 3 minuty! Oj, takie to ekscytujące!
Gotowe!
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 Szybciej, Ziggy, mamy 2 minuty!
Już!
Już prawie 5:00. Gdzie są dzieci?
O, nie sądzę, że się pojawią, więc może od razu wręczy mi pan nagrodę. No już!
Tak!
Udało się.
O, jednak przyszli! Udało im się! Są przeciwnicy!
Co?
Chodźmy!
Chłopaki, szybko, do dzieła!
Chodźmy, chodźmy!
Dajmy czadu!
Gotowi? Ruszamy!
O, wspaniale!
Dobra robota!
Jedno auto? Myślałem, że będziecie mieli 3.
Chcemy wystartować jako drużyna.
Właśnie, drużyna leniuchowych rakiet!
Szmakiet! Nikt mnie nie pokona.
Różowa siądzie za kółkiem?
Tak, jest dobrym kierowcą.
Tak!
To będzie łatwe jak zabranie dziecku cukierka.
Masz cukierki?
Nie, nie wziąłem.
Będę miał niezły ubaw.
Hej!
Kochani, upiekłam pyszne ciastka dla zwycięzcy.
Czyli dla mnie.
Co?
Dobrze, mam nadzieję, że wszyscy są już gotowi. <clears throat> Posłuchajcie uważnie. Trasa rajdu prowadzi od tego miejsca do linii mety przy dębie. Co jeszcze? Aha, kto pierwszy przekroczy linię mety, zdobędzie główną nagrodę. Wszystko jasne, w takim razie zaczynamy.
Dobrze.
Dasz radę, Stefani.
Tak!
Niech wygra największy łotr.
Że co?
Kierowcy, a teraz przygotujcie się do pedałowania.
Uwaga!
Na miejsca! Gotowi? Start!
Szybciej, Stefani, szybciej! Szybciej! Uda ci się!
Stefani!
On czymś nią rzuca.
Ale czym?
Przestań!
Ciastkami!
O nie!
Ojej, nie po to piekłam ciastka!
O! Nie!
Wygrywam!
Moje koło! Nie!
Stefani ma kłopoty. Chodźmy!
Ziggy, zabierz wózek. Dobra. Już biegniemy!
Szybciej! Stefani, co się stało?
Mam zablokowane koło!
O nie!
Zatrzymała się.
Musimy zmienić koło.
Lewarek.
O, tak!
Lewarek, potrzebujemy lewarka.
Do roboty!
Szybko, Ziggy!
Ziggy, masz.
Robi prowadzi, szybciej!
Szybko, nowa opona! Nowa opona!
Dobra!
Uwaga!
Ruszaj, Stefani! Szybko, szybko, szybko!
Jedź, jedź, jedź!
Och, tak! Nie poddała się!
Po co ja pedałuję? Przecież zamówiłem silnik rakietowy! Aha! Voila! <laughs> Zaczynamy jazdę! Gdzie jest wyłącznik? Niedobrze! Wyścigówka z trzema kołami?
Robbie ma kłopoty. Ścigacz!
No!
Mam go! Trzymaj się!
Mój piękny samochód! O nie!
Tak!
O!
Udało się!
Zwycięstwo!
To był naprawdę wspaniały wyścig! <laughs> Tak, panie i panowie, zwycięzcami rajdu Leniuchowa zostaje drużyna Leniuchowych Rakiet!
Udało ci się!
<laughs> Oto wasz złoty puchar!
O! Wygrywacie także porcję ciastek!
Bing bang, rigi dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, tańczę, tańczę. Bing bang, rigi dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, ręce, ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się.
O, już nigdy nie zbliżę się do samochodu. O co?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Krystyna Kozanecka-Kołakowska. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Jacek Gładkowski. Opracowanie muzyczne Marta Radwan. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Janusz Zadura, Magdalena Wasylik, Jakub Szydłowski, Lucyna Malec, Paweł Szczesny, Tomasz Steciuk, Jolanta Litwin-Sarzyńska.